Kalendarz adwentowy. Dwudziesty drugi dzień Adwentu. Nie bój się wziąć Maryi. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Słowo. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. Józef miał plan. Dobry, rozsądny, bezpieczny. I nagle wszystko się rozsypało. A Bóg wchodzi w jego życie jednym zdaniem. Nie bój się. Nie bój się wziąć tego, co wydaje się za trudne. Nie bój się przyjąć woli Boga, której jeszcze nie rozumiesz. Nie bój się osób, których historia jest bardziej skomplikowana niż twoja. Bóg nie mówi Józefowi, dlaczego to wszystko się dzieje. Mówi mu tylko, co ma zrobić. Weź Maryję do siebie. Czasem wiara polega nie na tym, że wszystko pojmujesz, ale na tym, że robisz to jedno, co Bóg prosi, choć serce jest pełne znaków zapytania. Józef obudził się i zrobił dokładnie to, co powiedział Bóg. Adwent czeka na takich ludzi.
Gloria, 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 Gloria.